Dzień dobry. Witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry. Pomału się zbieramy. Myślę o czytaniach dzisiejszych i dzisiaj o Eliaszu, o tym, że Bóg przyszedł w gwałtownej burzy, ulewie, o trzęsieniach ziemi i w żadnym z tych znaków, yy, znaczy nie, przyszły takie zawiłości pogodowe i w żadnych, w żadnym z tych znaków Boga nie było. Kiedy On przyszedł, to przyszedł w łagodnym wietrze. I taką myśl mam dziś, że kiedy Bóg przychodzi do naszego życia, to my spodziewamy się, że On może nas potraktuje surowo. Spodziewamy się, że może yy, boimy się, że jeżeli jest, robimy różne rzeczy nie tak, albo że jesteśmy grzeszni, to spodziewamy się, że każde, każda anomalia nasza życiowa, każde jakieś takie mm, trudności, które się pojawiają, są wynikiem tego właśnie, że grzeszymy, że robimy źle i że coś jest nie tak, Bóg chce nas, yy, wiecie, yy, upomnieć, napomnieć, nie wiem, macie tak? Ja to na przykład często tak mam, że jak trudne rzeczy się dzieją, to ja myślę, Myślę o tym, że ojej, może to dlatego, może to jest tak, ponieważ w tym miejscu nie zachowałam się dobrze, może powinnam była inaczej się zachować. Zaczynam robić taką weryfikację w sobie. I dzisiejsze czytanie jakby znowu sprowadza mnie do takiego miejsca, że jeżeli są burze, jeżeli są trzęsienia ziemi, jeżeli dzieją się takie rzeczy, to one nigdy nie są z inspiracji Pana Boga. Że nawet jeżeli Eliasz doświadczał y, tych wszystkich rzeczy, tych burz, tych wichur, tych trzęsień ziemi, tego ognia, to Boga w nim nie, Boga w tym nie było. To nie było z inspiracji Boga. To, co jest zawsze z inspiracji Boga i co ja dzisiaj biorę mocno do serca, to łagodność, wyrozumiałość. To jest bycie pomocnym, bo On przyszedł do Eliasza bardzo łagodnie, w cichym wietrze. W cichym wietrze i dopiero w tej atmosferze zaczął, yy, zaczął spokojnie i tak klarownie do niego mówić. I dzisiaj taką myśl mam, tylko tyle, że żadne ataki, żadne uciski, żadne zachowania takie gwałtowne względem mnie nigdy nie są inspiracją Boga względem mnie. Jego, Jego przychodzenie do mnie zawsze jest dobre i pełne łagodności. Zawsze. I pragnę w to wierzyć i pragnę temu ufać i z tą myślą żyć. I co dalej idąc krok, ja chcę, żeby tak było, że ja z taką łagodnością będę umiała podchodzić i do siebie, i do innych. I chociaż, wiecie, przez ostatnie dni, bo dwa ostatnie dni pewne rzeczy się stały w moim życiu, że ja widzę, że Bóg jest zawsze krok przed, że On y, pewne rzeczy mm, mm, jakby zapowiada, uprzedza, że one się dzieją, że Bóg daje mi cały czas takie znaki, że Ewa, ja, ja jestem tym, który daje kontrolę, ja pilnuję, nie musisz się martwić, że z całą łagodnością i dobrocią, wyrozumiałością podchodzi do innych ludzi, a ja sprawami twojego życia czy innymi sprawami będę się zajmował. I to jakiś taki przedziwny pokój wlewa w moje serce. Nie wiem, czy rozumiecie, o czym mówię, czy, czy jakby jesteście w stanie wejść w ten klimat, który jest we mnie po przeczytaniu dzisiejszych czytań, że ym, Że ja muszę okoliczności mojego życia zacząć w ten sposób czytać, ale też jest to wielka, wielka inspiracja do tego, że ja chcę też tak postępować, chcę się tego uczyć i chcę w takiej atmosferze chodzić i w tej takiej atmosferze spokojnie czekać poprzez burze, poprzez trzęsienia ziemi, poprzez gwałtowne ulewy, spokojnie przeczekać i poczekać, aż Bóg przyjdzie i przemówi. Mi się czasami wydawało, że te burze to znaczy, że Bóg mówi, nie? Że Bóg nas chłosta, a to, to jest jakieś takie działanie złego w naszym życiu, który próbuje jakby pośród tych burz chyba wypróbować nas, zobaczyć, czy pomimo tego, że my jesteśmy tak głęboko zawiedzeni sobą, nie wiem, nie wiem jak wy, ale ja naprawdę często bywam głęboko zawiedziona sobą, że żeby przejść to, żeby przejść to, że może coś źle robiłam, może nie tak, nie spełniłam, wiecie, czyichś oczekiwań, nie? Że takie te myśli we mnie są zawsze, nie? Ja, ja po prostu mam je zawsze i zawsze te myśli, wątpliwości też się we mnie pojawiają. Ale myślę sobie o tym, że to wszystko jest po to, żebyśmy wytrwali i jak wytrwamy, jak przejdziemy, i są jeszcze te znaki takie pomiędzy, kiedy Bóg mi pokazuje, że jest zawsze krok przed, <clears throat> jak przez nie przejdziemy, to wtedy dopiero słyszymy głos Boga. I dzisiaj na naszym najocie będę, będę o tym mówić. Będę podchodzić do tego tematu, bo wydaje mi się taki szczególny, że będę mówić właśnie o tym, czym jest potrząśnięcie, potrząśnięcie nami, tak? Czym jest, czym są wstrząsy w naszym życiu. I z taką myślą będę chodzić cały dzień i szykować się, żebyśmy właśnie z taką treścią, z taką myślą dzisiaj wieczorem się spotkali. Więc czekam na Was wszystkich, zapraszam Was wszystkich do tego, żebyśmy pochylili się właśnie nad tą myślą, dlaczego są wstrząsy, po co są wstrząsy i dlaczego jest to dobre i Bóg oczekuje, żebyśmy przez nie przeszli, ale też dlaczego one nie są Jego inspiracją i jak to jest, że Bóg mówi tylko i wyłącznie łagodnie i dobrze. Fajnie. O, Monika też to odczytuje tak jak ja. Pozdrawiam Was wszystkich. I co? Widzimy się wieczorem. Do zobaczenia. Z Bogiem. Dobrego dnia Wam życzę. Bez wstrząsów i burz. I życzę Wam dzisiaj łagodnego głosu Boga, który będzie przemawiał do Waszych serc i będzie dawał taką pewność, że wszystko jest w Jego ręku, że tu się nie dzieje nic w Waszym życiu, nad czym On nie ma kontroli. I to jest takie pełne pokoju i pełne dobroci, pełnej takiej dobroci, która rozlewa się w moim krwiobiegu. Dobrego dnia. Papa, kochani. Do zobaczenia.